Halo?
I halo, dzień dobry. I proszę pani, ja dzwonię w sprawie zabawki Fisher Price.
Jak opluwają. Nie, no nie, nie zmienię się na pewno, o to się nie martwcie. Żółwiczek, dzięki, pozdrawiam pierwszą gim z orzechówki. Zadymka normalnie. Dobra. Ale mam pomysł na telefon, uwaga teraz. <laughs> W Koszalinie? Nie wiem, jakbym na zakupy jechał, to pewnie będę. Pozdrawiam Jacka, Żółwiczek.
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry, panie Marku, jestem zainteresowany kamerką internetową, nie przeszkadzam?
Nie, nie, nie.
Mhm.
Mhm.
Panie Marku, ja potrzebuję kamerki internetowej, pan za dwie dyszki, powie mi pan, jaka tam jest jakość. Tak myśli pan, że taka
To znaczy to ma jakość Full HD, czyli ładnie wszystko wyraziście wygląda, nie? Widać. A ja ją po prostu sprzedaję, ponieważ ja już po prostu jej nie używam, nie?
za dwie dychy, tak?
Po prostu to jest akurat ten stan nowy, nie?
Mhm. Mhm. Ale to, co tam się dzieje na kamerce, to wszystko widać idealnie, tak?
Tak, wszystko jest ładnie widać, bo ma nawet dobrą jakość, bo ma 32 megapiksele, nie?
Mhm.
Czyli naprawdę polecam tą kamerkę, nie?
No dobra.
A ja po prostu ją sprzedałem, mówię, no ja w ogóle nie używam jej, nie?
Dobra.
Ja ją kupiłem, ale po prostu należy, nie?
Bo to żona będzie korzystała z kamery. Mhm. To może poczeka pan sekundkę, ja tylko do ubikacji skoczę. Sekundka i się dogadamy.
Mhm, dobra. Mhm.
Dobra, to ja dam córkę w sumie na chwilę jeszcze.
Mhm, dobra.
Halo, dzień dobry. Proszę pana.
Tak?
I my po kamerę dzwonimy z tatą dla mamy. Kamerę kupujemy nową. I proszę pana.
Tak?
Bo mama potrzebuje kamerę.
Mhm.
Mama się pokazuje na stronie, na golasa i tak zarabiamy pieniądze. Tylko niech pan nikomu nie mówi, bo będzie mama się darła z tatą. I tata poszedł do ubikacji, zaraz będzie.
Mhm, dobra.
Zanieś mu telefon.
Nie, poczekam.
Zaniosę, on tylko siku robi chyba. Tato! Tato! Otwórz.
No, halo.
No jestem.
Dobra. Proszę pana, bierzemy tą kamerę. Normalnie. Pan jest z Choczewa, tak?
Tak.
Dobra, to nie wiem, żona by jakoś podjechała, bo to w sumie dla niej kamera tylko... Chciałbym taką, nie wiem, prywatność, wie pan, żeby nikt nie wiedział, że my kupowaliśmy kamerę internetową. Bo my również z Choczewa jesteśmy, tam nie będzie na mieście głośno.
Dobra.
Bo my robimy coś w internecie, bo my pracujemy, wie pan.
Nie.
I jesteśmy zmuszeni do pokazywania się w internecie.
Mhm, rozumiem.
Różne rozmowy biznesowe i tak dalej.
Mhm.
Tylko nie chciałbym, żeby to wyszło do ludzi, wie pan?
Mhm, rozumiem, dobra.
Dobra, no to jakbyśmy się dogadali? Dwie dyszki pan chce za kamerę. Dało radę by jakoś tam na raty albo taniej jakoś?
Znaczy na raty nie wiem, to jedynie gotówką 20 zł, nie?
Mhm. Waluta polska tylko pan przyjmuje, czy jakaś inna również wchodzi w grę?
Ale jeszcze raz pan powie?
Czy tylko waluta polska wchodzi w grę, czy jeszcze coś tam?
Nie, waluta polska.
Waluta polska.
No chyba, że pan ma w euro, no to tam, nie wiem, tam 20 zł w euro, no to nie wiem, ile tam wyjdzie.
Mhm. Rozumiem. No dobra. A powie mi pan jeszcze... Jakbyśmy mogli u pana jedną transmisję zrobić w domu. Żebyśmy nie kupili gówna, nie? Jakbyśmy u pana mogli jedną transmisję zrobić na tej kamerze. Udostępniłby pan pokój?
Znaczy wie pan, ja ogólnie nie mam Skype'a, nie?
Ale nie, my i tak ze strony korzystamy.
Ale pan mówi
My ze strony korzystamy takiej. I byśmy chcieli po prostu zamknąć się w pokoju i tam zrobić jedną transmisję. Na tej kamerce internetowej.
Nie.
Nie dałoby rady.
Ewentualnie nie.
A sama żona jakby była?
Chyba, że pan mówi, jak pan mówi, bo pan mówi jest z Choczewa, tak?
A jakby moja żona sama była w pokoju?
<laughs> Nie.
Nie byłoby takiej opcji.
No ale mówię, pan jest z Choczewa, tak?
Mhm.
No to mówię, no pan na przykład zapłaci te dwie dyszki, ja pan daję kamerkę, pan po prostu sobie w domu ładnie sprawdzi, jak było coś nie tak, to przecież można zrobić tak, bo pan i tak jest z Choczewa, to pan po prostu odda panu te dwie dyszki, pan mi odda kamerkę, nie?
Ale nie, ja bym chciał, żeby żona u pana w domu jednak raz przetestowała. Bo nie wiem, pan kojarzy stronę Show Up TV, czy nie?
Jak?
Show Up TV.
<laughs> Kojarzę, ale nie, u mnie nie ma takiej opcji.
Nie ma u pana w domu opcji takiej?
Mm.
Kurde. No dobra, to nie wiem, jak się dogadamy. No to zrobimy tą opcję, co pan mówi, ale musimy te dwie dychy dawać najpierw?
Mhm.
Mhm. Pan może moją...
No to nie jest majątek, 20 zł, nie?
Jak pan ogląda Szołapa, może pan moją żonę kojarzy.
Nie, ja się nie oglądam.
Nie ogląda pan. No nie wiem, pan stary dobry trzepak chyba, czy nie?
Słucham?
Pan chyba stary dobry trzepak, czy nie?
Nie, tak tylko się w domu zajmuję.
Aha, no dobra. To nie wiem, to jak się dogadujemy z tą kamerą?
No mówię, no mogę się jedynie tam gdzieś na Choczewie spotkać, przyniosę kamerkę, pan mi płaci 20 zł, pan zabiera kamerkę i...
Znaczy nie, ja to się wstydzę, to żona przyjedzie.
No dobra.
Ale nikt nie może wiedzieć, że braliśmy od pana kamerę.
<laughs> Nikt się nie dowie, dobra.
Dobra. Jak pan chce, może pan kiedyś wpaść.
No ale to gdzie się te kampanii...
Jak pan chce, to może pan kiedyś wpaść do nas na transmisję. My otwarci na nowe znajomości.
Nie, ja dziękuję. Nie, nie, nie. Ja się tym nie zajmuję.
To znaczy, ja to i tak nie będę w domu pewnie wtedy. Pan sobie tam z żoną posiedzi.
Nie, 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 nie jestem zainteresowany.
Nie, no to tam nie ma problemu, przecież nie jestem zazdrosny, proszę pana. Nie, nie, na pewno pan nie jest zainteresowany?
Nie, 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 nie.
To oczywiście wiadomo, że to jest między nami, nie wyjdzie nic na zewnątrz.
Tak, oczywiście, to jest wszystko między nami.
To jak? Chce pan wpaść kiedyś do nas na transmisję?
Może innym razem, może się skuszę, no zobaczę.
No. Najpierw pan musi żonę zobaczyć, czy fajna, co?
No ale właśnie kwestia pana żony, jak to wtedy ona tu przyjedzie, czy gdzieś mam przyjść na Choczewo, czy jak?
Aha, czyli pan jest zainteresowany transmisją, no to nie, może pan do nas od razu przyjedzie z tą kamerą i od razu przetestujecie.
Nie, nie, ja nie jestem zainteresowany, nie, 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 nie.
No czemu nie? Może pan przyjechać, ja panu wyślę zaraz SMS-em adres, możemy nawet dzisiaj tą transmisję zrobić.
Nie.
Pan się tam umyje szybko i przyjedzie.
Nie, dziękuję, nie, nie, nie.
Ja sobie do kumpla wyjdę, pan sobie z żoną zostanie i sobie potransmitujecie na szołapie.
Nie, ja nie, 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 nie. Mówię, ewentualnie mówię, mogę sprzedać tą kamerkę, mogę się ewentualnie gdzieś tam spotkać na Choczewie.
Ale nie ma co się krępować, nie ma co się krępować. Nie ma co się krępować, proszę pana.
No ale wie pan, ja nie jestem zainteresowany jakąś transmisją.
A może bez transmisji, tak o, po prostu pan wpadnie do żonki posiedzieć. Ona lubi nowe znajomości.
<laughs> Dobrze, no ale...
Słucham?
No może kiedyś wpadnę na kawę jedynie, tylko to jedynie.
Nie, na kawę to nie, ona to tam kawę, to wie pan. To po wszystkim kawa.
To jak? To ja wyślę zaraz adres SMS-em i tam pan wleci do nas. Ja wychodzę z domu, pan przyjdzie, będzie sama żona, to sobie posiedzicie, coś porobicie fajnego i tak dalej, kamerkę przetestujecie.
Nie no mówię, ewentualnie mogę się dogadać, że niech pani żona gdzieś tam wyjdzie na Choczewo, ja mogę przyjść tą kamerką i...
Nie no, kamerkę sobie przetestujecie u mnie w domu, to nie ma problemu. To ja zaraz wyślę panu SMS-em adres, co? Za ile pan będzie? To ja żonie powiem. Co? Proszę pana.
No czy ja ogólnie nie będę, jedynie chce pan, to mogę jedynie tę kamerkę sprzedać za 20 zł, a jak nie, to...
Nie chce pan się pokazać w internecie.
Bo ja mam, wie pan, innych też zainteresowanych właśnie tą kamerką, wie pan?
A jakie?
No właśnie przed chwilą dostałem też wiadomość od innego łebka z wysyłką, dlatego nie wiem, czy pan będzie chciał tą kamerkę, bo jak nie, to będę jeszcze dawał inne metody.
To znaczy, fajnie jakby pan jeszcze z żoną wytestował tą kamerę na szałapie.
Nie, ja tam żadnych słowów nie będę robił, nie, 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 nie.
Czemu nie?
No nie chcę po prostu.
No ale co, pan się wstydzi? Kompleks jakiś, to nie ma co się wstydzić. Sianko sobie pan zarobi.
A ja tam mam szanko, ja tam nie muszę tam z tym zajmować.
Czemu? Przy okazji przyjemność z moją żoną, naprawdę dobra dupeczka. Nie jest? Nie chce pan?
Nie.
Czemu? <laughs> Jak on w szoku. <laughs>